Papież Franciszek zaprasza do pielgrzymowania. Odwiedzając kościoły jubileuszowe, można otrzymać odpust zupełny. Aby go uzyskać, trzeba spełnić kilka warunków.
Być w stanie łaski uświęcającej, a więc sakrament pokuty. W tym dokumencie Ojciec Święty mówi, żebyśmy byli prawdziwie pokutujący, przyjąć komunię świętą, a więc być na mszy świętej, na Eucharystii, odbyć pielgrzymkę do tego kościoła i jeszcze odmówić modlitwy w intencjach Ojca Świętego.
Na terenie diecezji opolskiej biskup Andrzej Czaja wyznaczył 12 kościołów jubileuszowych i 4 oazy duchowości.
Kluczem doboru były osoby święte i błogosławione, związane z naszą ziemią. Z jednej strony są to patronowie diecezji, święta Anna chociażby, ale także osoby, które pochodzą z terenu naszej diecezji, jak chociażby kościół w Winowie, związany z osobą błogosławionego Alojzego Ligudy.
W każdym z tych kościołów dostępny jest bezpłatnie paszport pielgrzyma, w którym można przybić pamiątkową pieczątkę z jubileuszowej świątyni. Przy okazji poznać lokalną historię, zapoznać się z zabytkami i walorami przyrodniczymi.
Warto do Kamienia Śląskiego przyjechać, bo to miejsce, gdzie urodzonych jest trzech świętych. Kardynał Wyszyński powiada, nawet na kamieniu może wyróść trzech świętych. I tutaj mamy tego pielgrzyma w roku, pielgrzyma nadziei, który niósł tą nadzieję, to święty Jacek, błogosławiona Bronisława i błogosławiony Czesław.
Pielgrzymowanie szlakiem kościołów jubileuszowych to okazja do spędzenia czasu z rodziną, przyjaciółmi czy parafianami. Można pieszo, rowerem, samochodem lub autobusem, a paszport pielgrzyma poprowadzi nas niczym przewodnik po duchowych ścieżkach naszego regionu. Hanna Honisz, Kurier Opolski.